Brzuchy, brzuszki. Kiedy pojawi się ból, Nospa Max szybko trafia w skurcz źródło bólu i usuwa ból brzucha. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kiedy wlatuje tropikalny klimat. Rozwiń skrzydła. Pokaż pazur. Captain Jack, rozwiń skrzydła imprezy.
Teraz w Play. iPhone szesnaście ze sterowaniem aparatem robi genialne zdjęcia w mgnieniu oka. W ofercie z abonamentem najtaniej w Play.
Przejdź do Play. Teraz iPhone szesnaście najtaniej w Play w ofercie z abonamentem, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Teraz w Agacie wielka promocja na tysiące dodatków. Drugi produkt pięćdziesiąt procent taniej. Albo trzeci, wow, dziewięćdziesiąt procent taniej, tak! Aż dziewięćdziesiąt procent taniej. Kupuj lampy, dywany, tekstylia, akcesoria kuchenne i wiele innych.
Wiedziałem, że pobyt w szpitalu i operacja to nie bajka, ale nie wiedziałem, że NutriDrink Protein może być dla mnie.
To największa ilość białka, witaminy i minerały w najmniejszej objętości. Odżywia, przez co wzmacnia przed, w trakcie i po szpitalu. Numer jeden w rekomendacji lekarzy.
Weź udział w loterii sera Favita od Mlekowity. Do wygrania trzydzieści tysięcy złotych i setki nagród natychmiastowych. Szczegóły na loteria favita kropka p l.
Wyrazisty i mocny lager, pils z nutą goryczki, orzeźwiające pszeniczne, lekki i cytrynowy radler, piwo fajne, ceny klajne. W Kauflandzie piwo Stephansbräu, złoty czterdzieści cztery za puszkę przy zakupie sześciu z Kaufland Card. Niemiecka tradycja warzenia. Teraz w Kauflandzie.
Kiedy czas działa na Twoją korzyść, z nowym Axe przyciągaj zapachem na dłużej.
Wiosna to czas S U V-ów. Legendarnie niezawodne auta. W szerokiej gamie napędów. Stylowe, bezpieczne i pełne najnowszych technologii. Odkryj siedem S U V-ów świata Toyoty i ósmy cudowną ofertę w salonach Toyoty.
Niech marzenia przeniosą Was do Energylandii, krainy dziecięcych marzeń z nową strefą Sweet Valley. Promocja z okazji Dnia Dziecka. Drugi bilet za pięćdziesiąt procent. Kup na ticket energylandia kropka p l.
Remont łazienki.
Zdajecie sobie sprawę, że dziś kończycie.
Jutro kończymy.
Nie, kochana, dziś mija siódmy dzień.
Podłoga nas pokonała.
Przestań!
Zróbmy sobie dom. Nowy odcinek jutro o dwudziestej pięćdziesiąt pięć w T V N. Za nami wielkie emocje. Adrian pozostaje niepokonany. A we wtorek...
Nie boisz się?
Nie.
The Floor. Nowy teleturniej. We wtorek o dwudziestej pięćdziesiąt pięć w T V N.
Co nowego u Ludwików?
Dziś on szoruje brytwankę, więc serwuję swój popisowy numer.
Mam licencję na dogłębne zmywanie. Moja nowa broń z formułą silną na maksa.
Ludwik Max Power Plus z systemem micelarnym antytłuszcz dogłębnie czyści przypalenia i jest skuteczny nawet w niskich temperaturach.
Jest power, tato.
A? Ty się ucz od ojca.
I ode mnie robimy mój popisowy suflet.
Ludwik Max Power Plus z formułą silną na maksa. Ludwik.
Ekstra trio tylko w K F C. Trzy przepyszne opcje w zestawach z dużymi frytkami. Cheeseburger za dziesięć złotych, Zinger za siedemnaście złotych lub Grander za dwadzieścia złotych. Ekstra trio tylko w K F C.
Weź udział w loterii InPost. Wejdź do apki InPost, zbieraj InCoiny, otwieraj inboxy i graj o miliony nagród, w tym drony, zestawy klocków, vouchery do S K oraz nagrodę główną campervana Volkswagen California.
Jesteś głodny przygód? Kremowe lody pistacjowe ze śmietanką, otulone chrupiącą białą czekoladą z kawałkami pistacji z Anatolii. Sięgnij po kolejną przygodę z Nui.
W Dolinie Noteci jak nikt rozumiemy psie potrzeby, dlatego w naszym sklepie internetowym znajdziesz wszystkie nasze produkty z dbałością o każdy detal wprost do łap własnych, bo my psy zasługujemy na to, co najlepsze. Dolina Noteci. Więcej niż karma.
Tydzień drzwi w Leroy.
Tym razem tydzień drzwi.
I od soboty do soboty zwracamy dwieście złotych na kupon w klubie za każdy tysiąc wydany na drzwi wewnętrzne i ościeżnice.
I ja w tę promkę wchodzę, także raz, dwa, do Leroy.
Lipton Raspberry Iced Tea. Nowy wielki smak. Lipton Raspberry Tea changes everything.
Ja i mój mąż latamy razem, no ale nie wszędzie. Gdy złapie nas biegunka, leczymy ją lekiem probiotycznym Enterol Forte.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Lay's Oven Baked prosto z pieca. Bo pieczenie oznacza doskonały smak i pięćdziesiąt procent mniej tłuszczu. Efekt? Mmm. Lay's Oven Baked, bo pieczone jest pyszne.
Pragniesz, aby twoja skóra była nawilżona przez dwadzieścia cztery godziny? Przedstawiamy Dove Advanced Care. Jedyny żel pod prysznic z odżywczymi kropelkami Micromoisture, które nawilżają każdy centymetr skóry. Wypróbuj żel pod prysznic Dove Advanced Care.
Teraz w Agacie do czterdziestu rat zero procent ze spłatą od września albo sto złotych rabatu od razu za każdy wydany tysiąc na wszystkie produkty. A dodatkowo ten narożnik tylko tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A te regały też w super niskich cenach.
Mm. Kosmos.
Odleć z kosmicznie pysznymi lodami Marletto Cookie Dough. Daj się skusić aksamitnej wanilii z kawałkami ciastek i kropelkami czekolady.
To jak, lecimy na imprezę?
Marletto. Zbyt dobre, ale prawdziwe. Spróbuj też obłędnych lodów Marletto Caramel Bonbon.
Nowa, nowa, nowa oferta. W Kauflandzie wszystkie płyny do płukania Cocolino kup jeden z Kaufland Card, drugi tańszy dostaniesz gratis. A pizza Feliciana doktor Oetker siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Odkryj nowy smak lata z Tic Tac Peachy Passion i odśwież lato muzyką. Weź udział w loterii. Wygraj podwójne bilety V I P na Lollapalooza Berlin z noclegiem i muzyczne super nagrody J B L. Sprawdź na tic tac kropka com.